Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś robimy karty na drugiego. Na 2 grudnia. Wszystkiego dobrego dla solenizantów. Buziaki dla Was, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Żyjcie 100 lat, jeżeli macie oczywiście ochotę. <laughs> Karty na drugiego. Co tutaj przy pracy? Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Rezultat dnia. Wasza rola. Zdrowie. Co macie w głowie? Co tu w miłości? Wiadomość z góry. Karta od praktycznej mądrości. I lecimy. Kartę na drugiego. Co to przy pracy? Uuu, kochani, jakieś działania, mogą być jakieś szkolenia, jakieś nawet, nie wiem, egzaminy, albo wy zdajecie jakiś egzamin przed jakimś, nie wiem, przed kimś musicie coś zrobić, zadziałać. Nowości, nowe działania, coś takiego się pokazują. Ale co niektórzy te karty pokazują, że może podpisali jakieś nowe umowy. No, jeżeli podpisaliście jakieś nowe umowy, moi drodzy, przy pracy, no to rewelacja się pokazuje. Możecie być cały czas pod wrażeniem. Jakieś, nie wiem, może większe pieniądze, może jakieś premie, słuchajcie, może jakieś bony. Tu jest w ogóle zadowolenie, działanie przy pracy. No, wszystko jest tak jak trzeba, moim zdaniem. Co tu przy domu? Planowanie jakichś wyjazdów. No, bardzo dużo macie myślenia o prezentach, o pieniądzach, o planowaniu, słuchajcie, jakiegoś wyjazdu, podróży. A może co niektórzy nawet myślą o jakichś, nie wiem, wycieczkach zagranicznych. To im się wszystko przy domu pokazuje. Może będziecie myśleć nad jakimiś prezentami. To może nie zamawiać, ale bardziej, no, bardziej tutaj karty pokazują, że jadę, kupuję, myślę w ten sposób. Niczego tu nie mam złego, tak Wam powiem. Przy pracy fajnie, przy domu fajnie. Co tu przyjdzie nieoczekiwanie? No nie wiem, tu jakieś podchody ktoś będzie chyba do Was robił, wiecie? Jakaś osoba, która wcześniej, nie wiem, oddaliła się? Może być taka sytuacja, że jutro ktoś podchody do Was robi. Jutro w ogóle jest szansa, jeżeli macie ochotę się z kimś pogodzić, to karty pokazują, że jest szansa pogodzić się, pojednać się, coś takiego. Ktoś robi do Was podchody, ale może też być tak, że ktoś oczekuje czegoś od Was. A może żebyście przyszli do pracy, a może żebyście się z tą osobą spotkali, a może ta osoba wcześniej się, nie wiem, zdenerwowała na Was, a teraz robi podchody, żeby się pojednać.
Jaki rezultat dnia? Możecie mieć dosyć swoich bliskich. Możecie mieć dosyć swoich bliskich, słuchajcie. Możecie mieć dosyć własnego domu i swoich bliskich. Te karty pokazują. Możecie być zmęczeni w ten sposób. Bardzo dużo informacji może przepływać, jakby nowości, każdy czegoś oczekuje. Albo dużo mieliście na przykład kontaktów w ciągu dnia, dużo rozmów i tak dalej. Karty pokazują, że możecie mieć dosyć. Odwracacie się od, nie wiem, od domu, od rodziny. Może chcecie coś dla siebie zrobić, może chcecie się z kimś spotkać właśnie. Oj, możecie mieć bliskich dosyć tutaj. Rezultatem dnia jest coś takiego. Też czasami jestem zmęczona takim chaosem, wiecie, dyskusjami, pytaniami ciągłymi. Jaka wasza rola? Żeby nie myśleć w ten sposób, że było, że to, co było, że może być... Waszą rolą jest nie myśleć, że wróci to, co było kiedyś. Nie myśl w ten sposób, że wróci to, co było kiedyś. Raczej wyciągnij doświadczenie z tego, co się wydarzyło kiedyś. Jest tutaj jakaś sytuacja pokazana. I teraz karty pokazują coś takiego. Coś się skończyło, bo nie mogło dłużej trwać. A ty cały czas swoje życie postrzegasz poprzez tamtą sytuację. To nie wróci. Wyciągnij wniosek z tego, co było. Co tu w zdrowiu? O, nie wiem. Jakieś, wiecie co, możecie się szykować do jakichś drobnych zabiegów. Nie wiem, wyrywania zębów, nastawiania nogi, słuchajcie, jakiejś rehabilitacji. No, tu są jakieś zabiegi głównie. A po co ja dokładam znowu te karty, kurczę? No, co niektórzy mogą się szykować do jakichś zabiegów związanych, słuchajcie, i z kolanami, z zębami. Drobne zabiegi się pokazują. Nie jakieś poważne, na przykład bardzo operacje. Ale tutaj karty mi pokazują, nie wiem, jakieś zastrzyki w kolanach. To są takie różne drobne sytuacje. Wycięcie jakiegoś znamiona na przykład, tak? Drobne różnego rodzaju rzeczy. Zabiegi. O. Co wy macie w głowie? Myślicie w ten sposób, że trzeba by było podjąć decyzję i tupnąć nogą na kogoś. Może być to na tą osobę, która tutaj próbuje, nie wiem. Wy sobie myślicie, że chyba się nie zgodzicie na coś, jeżeli to jakaś osoba wam coś proponuje, albo jeżeli chce się z wami pogodzić. No nie bardzo. Wy nie jesteście. Macie w głowie taką sytuację, wyobrażacie sobie, że to nie jest ta droga. Moim zdaniem. A czemuż tak?
Nie macie zaufania do tej osoby. Po prostu nie macie zaufania. Może czuliście się oszukani, może ta osoba zrobiła wam przykrość, większą nawet przykrość. Nie macie zaufania do tej osoby. I chyba bardzo dobrze myślicie. Tak mi się wydaje. Co w miłości? Martwicie się. Bardzo możliwe, że myślicie o kimś. To jest taki stresik pokazany. Może być tak, że czekacie na kogoś, kto się do was nie odzywa też. Nie wiecie, co zrobić. Jest pokazane czekanie, czekanie, czekanie. Tu jakieś blokady są, może ktoś się nie odzywać do was. Nie wiecie, co zrobić z tą sytuacją. Święta idą. Zastanawiacie się bardzo nad jakąś osobą tutaj. Jaka wiadomość z góry? Zaplanuj świętowanie. Zaplanuj Sylwestra, święta. Tu jest w ogóle pokazana rodzina, grono rodziny, a te karty mówią, żeby zaplanować świętowanie. Planuj świętowanie. Tak mówią karty z góry. Nie wiem dlaczego. Czy jesteście niechętni co do tego, co do tych świąt, co do tego Sylwestra? No tu jest planowana zabawa. Planuj zabawę, planuj świętowanie. Podejmij decyzję, jeżeli trzeba. Może nie w tej sekundzie, ale myślcie o tym, tak jakby te karty mówią. Tu jest pokazana rodzina. Dom, przez który przechodzi bardzo dużo osób, tak? To się pokazuje bardzo dużo ludzi przy domu. Być może takie świętowanie. W ten sposób mielibyście świętować. Taka jest wiadomość jakby z góry. Zobaczymy, co do tej praktycznej mądrości. Należy podjąć działanie. Czasami wszystkie opcje są dobre. Twoja rola polega na powzięciu decyzji. A na co się zdecydujesz? Pamiętaj, że chodzi o pełne zaangażowanie się w to, co się wybrało. Nie możesz trzymać się jednego, goniąc za drugim. Wybierz teraz. Tyle, moi drodzy, na drugiego. Pozdrawiam serdecznie, buziaki. Do usłyszenia.